Bo gram w CS-a.
Od kiedy przedszkole gra w CS:GO, nie?
Możemy się zmierzyć. O kurwa, bije mnie, bije mnie.
Czekaj, ja go pooglądam. Zobaczę, czy on w ogóle umie grać.
Nosi mi jajka.
Nie ma co.
Tylko nawet Silvera nie zdobędzie.
No kurwa, ja gram na... Nie będę mówił, bo...
Na unrakedach, no na botach, ja.
Ta kurwa, twojej matce gram, wiesz?
Ej, to brzmi jak Kacperek z Jaszczura.
Ta twoja matka.
Tekst o twojej matce były może teraz
Ale 91 godzin masz. Chyba mało, bo ja mam 800.
No i co, ale i tak i tak jesteś gównem wielkim.
Ej, niech ktoś to nagra na YouTube. Gówno to się...
Ej, nagraj to ktoś.
To dobrze, ej, daj linka masz.
Twoja matka nagrywa to. Kurwa pralką, debilu głupi.
Adminowi damy. Damy adminowi.
Ej, to jest Kacperek z Jaszczura, ja to wiem.
Dasz linka?
No twoja matka jest jaszczura, kurwa, ziomek. Skąd ty się urwałeś? Spod pralki czy nie? Więc skąd, kurwa, ziomek.
No to będzie jakiś trolling, nie?
No trolling to twoja matka jest.
Ej, daj mi to.
Kurwa, masz jak rozrzutki do gnoi głównie małe.
Daj mi linka na YouTube.
To będzie jakiś trolling na YouTubie.
Twoja matka to trolling, ja pierdolę. Ty ziomek myślisz, że to trolling? Mama cię kastrowała, dlatego taki trolling jesteś trochę.
Weź. Ja pierdzielę, weź, ty się naprawdę nie...
Dobra, kurwa, urwałeś z ciągnika czy co, ja pierdolę.
Lepsze.
Nie można się pośmiać.
Ej, ktoś tu nagrywa na...
No ja pierdolę, ziomek, ja se tekę, ty nie.
Nie, bo właśnie przed takim całą
Klamki kurwa mała nie dojeba.
<laughs> Jaki agresor, sia.
Boże, jaka kultura.
Jaki bonzo z ciebie.
No kurwa i zjebałem się bić, kurwa, dawaj, come on, bitches.
Za moich czasów takich jak ty to się do gazu wrzucało, wiesz?
No, taki jak ty, to kurwa ciebie podciągnęli.
Na stole.
Tyle ja mam lat, ziomek, to nie ocenia po głosie.
4? 4? Ej, już raczkujesz?
Nie oceniaj
Raczkujesz już?
Ale pokazuję swoim zachowaniem.
po głosie, ziomek. Ty kurwa... No ile masz
Raczkujesz
Ja?
lat, ty
już?
Ja rzucam młotem,
Ja
grubasie jebany?
mógłbym chętnie tobą rzucić.
1,70 m. Ja mam
Ja rzucam młotem, mógłbym chętnie tobą rzucić.
Zacząłeś raczkować?
1,70 m.
Zacząłeś raczkować?
Ja 1,93 m.
Grubo.
I co? Karakaniec.
A ile niby ważysz?
To dziewczynka nie jest.
Ja? 110 kilo.
A ile w ten... Ile masz lat, oczy?
18.
Weźmy coś.
18?
Tak.
A.
Karaka.
W twoim wieku to już na dziewczyny latałem, a ty kurwa w Minecrafta tylko grasz, debilu.
Wszyscy jeszcze kurde... Wszyscy jeszcze w przedszkolu siedzi.
No. Znowu 10 lat nie masz.
A ty kurwa... Ale ziomek, ty oceniasz po głosie, ja pierdolę, co za niedoje...
A sam pokazuje swoim zachowaniem, chłopie. Nikt by ci nic więcej nie.
No bo ja se robię wiesz, co to znaczy? Dobra, ja to koniec.
Ej, ma ktoś jakiś kontakt z adminem?
Ja bym nawet nie dał.
Mam z swoją matką kontakt. Jest codziennie u mnie.
Szata.
Szata! Kurwa, spod kościoła czy skąd?
Dobra, cicho bądź, przeszkoda.
Ej, możesz złapać kontakt z adminem?
<laughs> Jaki ciecie, kurwa. Siema.
Tam podciągnik. Ciebie... A co macie? Jakie macie przy...
U góry, u góry, u góry.
Do której klasy chodzicie?
Do twojej ostatniej.
Ja już nie chodzę do szkoły.
A, to taki słaby.
Mam szacunek gimbusów, skurwysyny. Mam szacunek gimbusów, skurwysyny.
No ja tam nie powiem, bo jestem...
W za niskiej klasie. Dziesiara. Dobrze powiedziałem? Chyba tak.
Tak, dobrze. W której klasie jesteś? Dobra, ty tam się nie odzywaj tam jak. Ja mogę ci powiedzieć, w jakiej klasie jestem.
Kurde, jak ja widzę to, kurde, polskie głupie społeczeństwo.
On ma lepszy głos ode mnie.
Jak będzie Polska wyglądać za 20 lat?
No, dokładnie.
A ten biceps też nie pokazuje klasy. Jakiś dzieciak, czy nie? Lepszy głos ode mnie.
Dzieciakiem to ty jesteś, chłopie.
Słuchaj,
Dopiero.
daj mi skończyć. Nie wcinaj mi się w zdanie.
Nic mądrego nie mów.
Nie.
I drewno, grubasie.
Ale daj mu skończyć, ale daj mu skończyć.
No właśnie, grubasie.
No. Super, cieszy mnie to. Mam nadzieję, że się kiedyś spotkamy.
No, gdzie mieszkasz, bo ja obok Wrocławia tak.
W Petersburgu.
Mezo, dodaj do znajomych najpierw.
Obok Wrocławia, dawaj.
Ja w Petersburgu, zapraszam.
Ja też obok pracy.
Leblągu? Czy jakoś się to tam mówi?
W Petersburgu.
A, myślałem, bo mój kolega tam mieszka, by cię najebał.
Ty myślisz? Ja pierdzielę, ale urwał.
Ej, Mezo, dodaj.